Witam, ja jestem Manduciek, ze mną jest e, Kamilku X O i sobie zagramy nowy tryb Tug of War. No. Jeden na jeden robimy. I gramy do późnego średniowiecza. Hmm.
Ale już powiedział.
No. Zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie War Selection, czy, czy, czy coś. Ale gromadę łuczników wysłałeś!
A to nie jest ta mapa.
No bo no tam nie da się za bardzo, w tym Tug of Warze nie da się mapy ustawić.
Tak?
No. Ale już wim, widzimy pewne różnice między yy, nami.
Ładno. A czemu to masz więcej łuczników? Czy tak się tylko wydaje?
No mam więcej łuczników, bo jestem w Azji.
Co? A, w Azji też mogło być Azja.
Ja wziąłem Azję tylko dlatego, że A- Azja Zachodnia ma bardzo fajne rzeczy.
Ale wiesz, że to się szybko skończy, bo ja zaraz zginę.
Jak zginiesz?
Normalnie. Bo to się zaraz skończy.
Aha, no, no to, to, to nie jest nie fajnie na pewno.
Nie no, może przetrwam.
No to z tego ci życzę, ale no to aktualnie wygrywasz yy, nauki. Masz najmocniejszych łuczników.
Tak? Dobrze.
Bo moi łucznicy to za zobacz jak strzelają, nie? Oni, oni strzelają jakby chcieli, ale nie mogli.
No a teraz mam przewagę.
No masz przewagę. Mm. Ale ja pójdę w
Ile masz domków?
Azję.
Jeden? Jeden? Jeden.
Ja mam dwudziestu. E, łucz...
Domków.
A nie, dom domków nie, łuczników mam dwudziestu.
Domków to jeden.
No w sumie już dwa domy.
O, teraz się tak ładnie. Teraz się tak ładnie zrobili łuczniki, widzisz?
No, oflankowali mnie. Ale moi próbują też twoich flankować.
Nie uda im się, patrz tam, widzisz?
Ale moje łuki są po prostu nawet gorsze, co by nie mówić.
Włóczniki moje nie mogą przejść. Już masz dwie chaty, ja muszę cię dogonić z chatami.
No, a jeśli chodzi o chaty, to wygrywam.
No.
Nie muszę robić ciężko zbrojnych łuczników, jak będę w następnej epoce. Bo to...
Śmieszne jest, że ten. Bo ty mnie wy wykończysz yy, na, po prostu na czas.
Mówisz?
No. Bo, bo, bo tak. Masz mocniejsze jednostki.
Zaraz zobacz, co teraz dojdzie.
Konnica.
Nie.
A co, idziesz w nową epokę?
Ja? A ty?
No ja będę iść niedługo.
Ja zaraz. Ale widzisz, łuczniki zajmują twoje chaty, a ich strzelają łuczniki.
No moje łuczniki to to są tylko po to, żeby <laughs> przyszły na front i się wywaliły za zero. Ale no coś tam na południu próbują flankować.
Patrz teraz, widzisz?
No ciężko będzie z konnicą.
A już mam trzy domki, a ty ile masz domków?
Ja mam trzy domy.
A konica widzisz, robi.
No wiesz, to jest europejska konnica. Ale oni się głupio zblokowali pod tą górą, zobacz. U moi.
No, masz przewagę teraz. Chyba.
Jeszcze nie jesteś w epoce.
I ja tam już zbieram hajs teraz.
Haj, zbierasz?
Mam dwieście pięćdziesiąt. Ile masz na minutę?
Ja mam sto trzydzieści.
Ile na minutę masz?
Ja dwieście siedemdziesiąt na minutę mam.
Domek sobie postawię.
No, ale strasznie dużo mam tych łuczników swoich teraz.
No i masz przewagę teraz. Ale w epokę przede się skończy.
No, no, no.
Więc
Tak się mówi.
po ostatnim dostawie teraz.
W ostatniej dostawie.
Epoka. No i już. Już tu łuczników nie mam.
Nie masz łuczników? No. <laughs> A zobacz, ilu ja mam łuczników w tym momencie. To, to jest coś pięknego.
Spokojnie, zaraz będę miał.
No, zaraz będziesz miał łuczników, no.
Zaraz to ja przegram.
Jesteś w żelazie, ta? Tak.
No, no. A ty?
W brązie siedzę.
Zaraz ja przegram chyba, co?
W brązie siedzę i jest mi dobrze.
Ile muszę dozbierać? Ty. Okej, dobra. <laughs> Wydaje mi się, że to, co teraz biorę, jest jednym z lepszych wyborów, jeśli chodzi o późne średniowiecze. Bo tam mamy wszystko tak naprawdę.
Tak?
No.
Europa Zachodnia czy Wschodnia się bardziej opłaca?
A to zależy, no Europa Zachodnia ma lepsze jednostki, ale droższe, Wschodnia ma e, bardzo fajny spam, bo masz milicjantów.
Aha, dobra.
Tu uciekaj z tym taranem!
Co?
Przecież... Uciekaj z tym taranem.
Czemu? On sam idzie.
Bo, bo mnie denerwują te tarany.
I on idzie, kurwa.
A ty legionistami mnie atakujesz.
To co?
Za mało legionistów. W sensie ja mam za, wie- za dużo łuków, a ty masz za mało legionistów.
Czekaj, czekaj.
Żeby coś zrobili. Nie wiem, czy te tarany to dobry pomysł, bo ja teraz armię grupuję i rzuci się na ciebie taka horda za chwilę.
Ja już to rana usunąłem. Gdzie ten taran?
Pod bazą są.
A, dobra. Zajmuję twoich bardzo dobrze. Mam czas. Zaraz się moi zgrupuję, dopiero będzie. Zobaczysz. Wtedy będziesz miał przeebane. Zobaczysz.
No. Zobaczymy, jak będziesz.
Ale twoje już idą. Moi też.
No zobacz, jaką hordę puściłem.
Wytępią ich, co? Patrz.
No, ja widzę jedynie twoje trupy.
Ile masz na minutę?
Ja?
A już kolejni idą, zaraz się będę utrzymywał tutaj znowu.
Ja na minutę mam trzysta piętnaście.
Trochę więcej, no. No, będę się utrzymał bardzo dobrze.
Ja czołgi puściłem.
No ja pię. Dobre są czy nie? Oni.
Te słonie?
No w sumie. No, dobre.
Słonie mocne.
Chyba. Jeszcze chyba biją, tak?
No.
O kurwa.
Tego się nie spodziewałeś.
sześćset na słonie wydałem tak naprawdę.
sześćset?
No. <laughs> Tyle poszło na słonie. Słonie raczej mi frontu nie przepchają, ale... A, w Euro- Europa.
Kurwa, to słonie tak wkurzają.
O Jezu, nie, bo ty kuszników masz. To są kusznicy?
No.
O Jezu, nie. Kuszników masz. Kusznicy co będą niszczyć te słonie jak chcą.
O ile zginęło, bardzo dobrze.
No ze starości.
Tak?
No, o, oni po prostu z wieku już padają.
A to zaraz znowu kolejny zginą.
Ty mnie z tymi kusznikami straszysz.
Kurwa, za dużo tych słoni.
No. Dziewięć się produkuje co turę.
Ale trochę deda dasz nim.
No dodają ze starości. Ale no... Czasem tak po prostu jest.
Te słonie to nie, wie, nie wiedzą co robi. Ile masz na minutę?
trzysta siedemdziesiąt dziewięć.
O, to ja mniej.
Tyle, że ja już mam tak naprawdę cztery domki. W sensie... Yy, teraz jak będę miał czwarty domek, to będę miał trzysta dziewięćdziesiąt sześć. I niedługo w to przejdę.
Zaraz się skontruję, zobacz.
Ale ci kusznicy się tam zgrupowali. W tym lesie.
Skontruję to, zobacz.
Ale, ale dobrze pomyślałeś o tych kusznikach, bo to jest kontra na słonie.
Patrz, już, o. Czy ze starości znowu.
Ej, mm, chyba po prostu umarły.
Tu się zblokowały, bardzo fajnie.
No, te słonie nie mają jak podejść do tych kuszników.
No ale za chwilę będę miał dla ciebie niespodziankę.
Tak. Pamiętaj, że do późnego gramy.
No pamiętam.
Ale moich już dużo jest, zobacz.
Mm, zrobię jedną głupotę, tak?
Padają te słonie. Wieżyczka.
No. Ale ja mało jednostek tu mam, ale dobra.
Czemu wieżyczki nie mogę postawić?
Myślałem, że ja więcej tu mam jednostek.
Aha.
No ale dobra.
Teraz ja cię kontruję.
No i jest słoniem.
Ty masz już późne?
Co?
Późne masz?
Mam.
A, bo ja nie mam jeszcze, czekaj.
Ja mam ten, w słoniach karabiny takie.
No.
Bazibuch. Ty tą milicją mnie denerwujesz.
Żebyś nie przegrał zaraz.
Nie, przegram. Zobacz, jak ci łucznicy strzelają z tych wieżyczek.
O, no.
Ha, chamskie to było. Te, te ci kusznicy. <laughs> Myślę, że to będzie jak najbardziej na plus. Żeby to zrobić.
Ale patrz, gdzie moi są.
No.
Teraz to mogę sobie na, na, do łazienki pójść?
No, no to co idź. <laughs>
Chyba.
Wiesz, ja, ja nie kwestionuję tego. Ja mówię ci, że niedługo ta sielanka u ciebie czy coś może się zakończyć. Zwłaszcza, że jesteś chyba w późnym średniowieczu.
A wiesz teraz co?
No, czekam na armaty.
Nie. Jak to zadziała w ogóle? Ja nie wiem, czy to zadziała.
O, grenadierzy.
Czy to...
Granatami w słonie będziesz rzucać?
No chyba tak.
No to powodzenia ci życzę.
Czemu?
Bo chyba z- nie rzucają, ale nie wiem.
No już po moich.
No.
To co grenadierzy?
Ale będziesz mi wieżę niszczył.
No. To dobrze.
Zrobię kilka armat. A kilku twoich padło pod tą wieżą. Armaty, kurde. Te armaty mniej robią od tych e, kuszników. Ja teraz idę w armię.
Tak samo jak ja.
Ale ja idę w ilościową armię. Zobacz, ile ja już mam strzelców, a ile ty.
No.
O, słoń. Ale w sumie ci strzelcy też bi biją całkiem dużo tym słoniom.
Mhm.
Te słonie bardzo fajnie tankują obrażenia.
O kurna, tam z drugiej strony jeszcze idą.
No, od góry ile słoni się pcha, nie? Oj, ale pie pięknie te armaty strzelają. Tak jak je uczyłem. Strze ten dzielny strzel dzielny strzelec Ali strzela przez drzewa do twoich żołnierzy i chyba ubił jednego. No, no, no. Ciekawe, kto wygra.
Nie wiem.
Yy, przypominam ci o tym, że kawalerię masz. O, już leci nie w jakość, tylko w masę. Tymi strzelcami moskiewskimi. Kirasjerzy to są?
No. A co?
No. Mocni są. To jest jedna z najlepszych tych yy, konnic. Jeśli chodzi o cena jakość.
Ale o- moi szyk zrobili jakiś śmieszny. Dobra, robię kilku janczarów. Niech biegają.
Przegram, już to widzę.
No, za małą armię masz. S lub rób tych strzelców moskiewskich. Bo one bardzo fajnie te słonie niszczą. Bo armaty... Armaty nie, robią mniej od tych strzelców moskiewskich, jeśli chodzi o te słonie. Bo ja na przykład teraz produkuję siedemdziesięciu strzelców swoich, pięć armat, dziesięć słoni i piętnastu tych, tych, tych takich wojowników śmiesznych. Janczarów.
No przecież już mam przejebane.
No, nie, nieciekawa sytuacja u ciebie.
Bardzo. Przydałby się Berson.
Anderson? No.
Nie.
Ale ten... <laughs> Oni się tak zblokowali, że... E, miałeś jednego typa i on tak strzelał jak z jakiegoś shotguna. Po tych moich jednostek, ale... Chyba moi robią egzekucję twojej bazy. Chociaż jeszcze się bronisz. Ale chyba G G. No to tak. To, to był Tug of War.
Dawaj jeszcze raz.
Yy, I tak. Zostawcie łapkę w górę i życzę wam miłego dnia.